Mój umiłowany Synu, w którego wylewam moją wieczną miłość, posłuchaj moich słów ochrony i miłości. Pośród cieni otaczających Twoje życie, wiedz, że jestem z Tobą, otaczając Cię moim płaszczem światła. Jezus, mój umiłowany Syn, nakazał strzec się przed złem, które się czai. Teraz przyjmij tę boską ochronę, jak tarczę, która Cię otacza, wspiera i prowadzi. W tym świecie pełnym wyzwań i przeciwności losu, gdzie siły zła próbują zasiać w waszych sercach strach i wątpliwości, jestem obecny, gotowy wyciągnąć nad wami moją opiekuńczą rękę. Nie bój się, bo moc zła jest ulotna przed moim wiecznym światłem. Otwórz swoje serce, aby przyjąć moją straż, bo we mnie znajdziesz schronienie i bezpieczeństwo. Na każdym kroku, w każdym momencie swojej podróży, wiedz, że jestem przy Tobie i czuwam nad Tobą z bezwarunkową miłością. Jezus, mój umiłowany Syn, wysłał do Ciebie orędzie mojej opieki, abyś nie był bezradny w obliczu prób tego świata. Przyjmij teraz ten boski dar i pozwól, abym Cię prowadził z miłością i miłosierdziem. Nie pozwólcie, aby zdominował was strach, bo zło nie ma władzy nad tymi, którzy mi ufają. Pozwól mi być Twoją fortecą, niezwyciężoną tarczą przed podstępami wroga. Jezus nakazał ochronę i teraz ja wyciągam ręce nad Tobą, otaczając Cię moją nieskończoną miłością. Kiedy ciemność próbuje zasłonić Twoją ścieżkę, pamiętaj, że moje światło jest silniejsze niż jakikolwiek cień. Przyjmij teraz moją opiekę, jak uścisk od Ojca, który Cię wita i chroni. Jezus, mój umiłowany Syn, dał Ci przykład miłości i zaufania do mnie. Podążaj Jego śladami i poddaj się mojej ochronie. W każdej chwili słabości, w każdym wyzwaniu, przed którym stajesz, pamiętaj, że nie jesteś sam. Jestem z wami, wzmacniam was moją kochającą obecnością. Nie bójcie się zła, gdyż nie przemoże ono nikogo, kto we mnie ufa. Przyjmij teraz moją opiekę i pozwól mi być Twoim przewodnikiem i obrońcą. Niech mój pokój, który przewyższa wszelki rozum, napełni wasze serca i umysły, oddalając wszelki strach i niepokój. Jezus, mój Syn umiłowany, nakazał ochronę wszystkim, którzy we mnie wierzą. Przyjmij już teraz ten cenny dar i pozwól mi bezpiecznie prowadzić Cię ścieżkami życia.
Nic nie może oddzielić cię od mojej miłości, ponieważ jest ona wieczna i niezachwiana. Zaufaj mi nawet w najciemniejszych chwilach, bo jestem światłem, które rozprasza ciemności. Przyjmij teraz moją opiekę jako dar miłości, która podtrzymuje cię i chroni każdego dnia twojego życia. Podczas swojej ziemskiej podróży będziesz musiał stawić czoła wyzwaniom, które wystawią na próbę twoją wiarę i odwagę. Ale wiedzcie, że w każdej bitwie jestem z wami, wzmacniając was moją boską obecnością. Nie daj się przytłoczyć próbom, bo jestem twoim wsparciem i twoją siłą. Jezus, mój ukochany Synu, nauczył cię ufać mi i teraz jest czas, abyś z wdzięcznością przyjął moją opiekę. Kiedy burze życia szaleją wokół ciebie, uciekaj się do mnie, bo jestem solidną skałą, na której możesz zakotwiczyć swoją nadzieję. Nie pozwól, aby zdominowała cię rozpacz, bo we mnie znajdziesz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Przyjmij teraz moją opiekę i pozwól mi być twoim bezpiecznym schronieniem w burzach życia. Pośród zmagań i ucisków nie traćcie wiary, bo jestem z wami i wspieram was moją nieskończoną miłością. Jezus, mój Syn umiłowany, oddał swoje życie za ciebie, abyś mógł mieć życie w obfitości. Teraz przyjmij to życie w pełni, oddając się mojej opiece z ufnością i wdzięcznością. Kiedy zniechęcenie próbuje cię ogarnąć, pamiętaj, że jestem twoją kotwicą, twoją niewzruszoną nadzieją. Nie daj się ponieść rozpaczy, bo we mnie znajdziesz siłę do dalszego działania. Przyjmij teraz moją opiekę jako dar miłości, która cię otacza i podtrzymuje w każdej chwili twojego życia. W chwilach samotności i bezradności wiedz, że jestem przy tobie i pocieszam cię moją współczującą miłością. Nie pozwól, aby smutek przysłonił ci wzrok, bo we mnie znajdziesz radość, która przewyższa wszelki ból. Jezus, mój umiłowany Syn, nakazał ochronę, abyś mógł żyć w wolności i pełni. Przyjmij teraz ten boski dar i pozwól, abym cię prowadził z czułością i współczuciem. Kiedy niepewność jutra próbuje zakłócić twój spokój, zaufaj mi, bo znam plany, jakie mam wobec ciebie, plany na dobrobyt, a nie zło. Nie daj się ponieść niepokojom, bo we mnie znajdziesz bezpieczeństwo, którego tak bardzo szukasz. Przyjmij teraz moją opiekę i pozwól mi być twoim bezpiecznym przewodnikiem po ścieżkach życia. W każdym momencie swego istnienia pamiętajcie, że jestem waszym Bogiem, tym, który kocha was wieczną i bezwarunkową miłością.
Nie odwracajcie się ode mnie, bo we mnie znajdziecie pełnię życia. Jezus, mój Synu umiłowany, nakazał ochronę, abyś mógł żyć w jedności ze mną. Przyjmij teraz ten cenny dar i pozwól mi być Twoim źródłem życia i nadziei. Kiedy ból i cierpienie nawiedzają Twoje serce, zwróć się do mnie, bo jestem balsamem, który leczy wszystkie rany. Nie pozwól, aby pochłonęła Cię udręka, bo we mnie znajdziesz pocieszenie i ulgę. Przyjmij teraz moją opiekę i pozwól mi być Twoim bezpiecznym schronieniem pośród burz życia. W chwilach słabości i rozpaczy wołaj do mnie, bo jestem Twoją obecną pomocą w chwilach potrzeby. Nie czujcie się bezradni, bo we mnie znajdziecie siłę, która was podtrzymuje. Jezus, mój umiłowany Syn, dał Ci przykład zaufania mi. Podążaj Jego śladami i z wiarą i pokorą poddaj się mojej opiece. Kiedy niesprawiedliwość i ucisk próbują Cię poniżyć, podnieś swój głos w modlitwie, bo jestem sprawiedliwym sędzią, który broni uciśnionych. Nie milcz w obliczu zła, bo we mnie znajdziesz sprawiedliwość, której tak pragniesz. Przyjmij teraz moją opiekę i pozwól mi być Twoim głosem sprawiedliwości i miłosierdzia na tym świecie. Na każdym kroku, który podejmujesz, w każdej decyzji, którą podejmujesz, pamiętaj, że jestem z Tobą, prowadzę Cię mądrze i rozeznaniem. Nie daj się sprowadzić na drogę błędu, bo we mnie znajdziesz prawdę, która Cię wyzwoli. Jezus, mój umiłowany Syn, nakazał ochronę, abyś mógł bezpiecznie chodzić. Przyjmij teraz ten boski dar i pozwól mi być Twoim wiernym przewodnikiem. Kiedy pokusa puka do Twych drzwi, szukaj we mnie siły, aby się jej oprzeć, bo jestem Twoją tarczą przed przebiegłością wroga. Nie poddawajcie się grzechowi, bo we mnie znajdziecie przebaczenie, które odnowi waszą duszę. Przyjmij teraz moją opiekę i pozwól mi być Twoim obrońcą przed zasadzkami złego ducha. W chwilach radości i wdzięczności chwalcie mnie całym sobą, gdyż jestem autorem wszystkich błogosławieństw, jakie otrzymujecie. Nie zapomnij rozpoznać mojej dobroci, bo we mnie znajdziesz źródło wszelkiej łaski. Jezus, mój Synu umiłowany, nauczył Cię dziękować w każdych okolicznościach. Podążajcie za Jego przykładem i z radością i wdzięcznością poddajcie się mojej ochronie. Z każdym wschodzącym dniem i każdą zapadającą nocą pamiętajcie, że jestem waszym Bogiem, tym, który kocha was wieczną i bezwarunkową miłością. Nie wątp w moją miłość do ciebie, bo we mnie znajdziesz pewność, że jesteś kochany ponad miarę. Przyjmij teraz moją opiekę i pozwól mi być Twoim wiernym towarzyszem we wszystkich podróżach życia.
W każdej chwili swojego życia, w każdej decyzji, którą podejmujesz, pamiętaj o moich słowach, które odbijają się echem przez wieki, przenikając każdą komórkę Twojej istoty esencją mojej nieskończonej miłości. Przy każdym wyborze szepczę Ci do ucha mądrość, która kieruje Twoimi krokami ścieżkami prawości i światła. Jezus, mój umiłowany Syn, ogłosił nad Tobą boski porządek ochrony, abyś mógł żeglować po wzburzonych wodach tego świata, mając pewność mojego powitalnego uścisku. Przyjmij teraz tę ochronę, niczym niebiański płaszcz, który otacza Twoją istotę i chroni Cię przed ognistymi strzałami zła. Kiedy pojawią się przed wami pokusy, wznieście oczy ku niebu i wzywajcie mojego imienia, gdyż we mnie znajdziecie siłę, która podtrzymuje was przed atakami wroga. Nie daj się zwieść podstępom złego ducha, bo we mnie znajdziesz światło, które rozprasza ciemności i odsłania prawdziwą istotę życia. W chwilach radości i wdzięczności wznieście swą chwałę do niebios, rozpoznając w każdym błogosławieństwie wylanym na was przejaw mojej bezwarunkowej miłości. Nie zapomnijcie dziękować za każdy otrzymany dar, bo we mnie znajdziecie niewyczerpane źródło wszelkiej dobroci i miłosierdzia. Podążaj za przykładem mojego ukochanego Syna Jezusa, który uczył wartości wdzięczności w każdych okolicznościach życia i z ufnością oddaj się mojej ochronnej opiece. O każdym świcie i zmierzchu pamiętajcie, że jestem waszym Bogiem, Stwórcą, który ukształtował was z czułością i podtrzymuje moim potężnym ramieniem. Nie bój się, bo we mnie znajdziesz bezpieczne schronienie wśród burz ziemskiej egzystencji. Teraz przyjmij moje zaproszenie, aby być Twoim wiernym towarzyszem podróży, tym, który zawsze będzie kroczył u Twojego boku, dzieląc Twoje radości i osuszając Twoje łzy. Niech moje słowo będzie światłem oświetlającym Waszą ścieżkę, siłą, która popycha Was do przodu i nadzieją, która podtrzymuje Was pośród przeciwności losu. Niech moja ochrona będzie tarczą, która chroni Cię przed wszelkim złem i zbroją, która okrywa Cię duchową niezwyciężonością. Przyjmijcie teraz moje pełne miłości zaproszenie, abyście byli trzymani pod skrzydłami mojej nieustannej obecności i pozwólcie, abym poprowadziła was ku pełni życia w wiecznej komunii ze mną. Niech wasza wiara będzie jak solidna kotwica zakotwiczona w głębinach mojej miłości, która utrzymuje was mocnymi i niewzruszonymi nawet w obliczu najgwałtowniejszych burz. Niech Twoja ufność we mnie będzie jak twierdza nie do zdobycia, zbudowana na fundamencie mojej wiecznej wierności, która chroni Cię przed wszelkim złem, które powstaje przeciwko Tobie. W chwilach zwątpienia i niepewności pamiętajcie o obietnicach, które wam złożyłem od zarania dziejów, gdyż we mnie znajdziecie bezpieczeństwo, które wykracza poza przemijające okoliczności tego świata.
Nie pozwólcie, aby strach was paraliżował, ale zaufajcie całkowicie mojej suwerennej opatrzności, która z miłością i ojcowską opieką kieruje waszymi krokami. Kiedy próby wznoszą się przed tobą jak góry nie do pokonania, wołaj o moją pomoc, a ja ci odpowiem, bo we mnie znajdziesz siłę, która uczyni cię więcej niż zwycięzcą we wszystkim. Nie daj się pokonać przeciwnościom losu, ale powstań z odwagą i determinacją, wiedząc, że jestem z tobą przez cały czas i wspieram cię moją potężną ręką. W chwilach samotności i bezradności pamiętaj, że jestem twoim bezpiecznym schronieniem, schronieniem podczas burzy i pocieszycielem w chwilach udręki. Nie czujcie się bezradni, gdyż we mnie znajdziecie stałe towarzystwo mojego Ducha Świętego, który w was mieszka i umacnia swoją mocą. Kiedy przeciwne wiatry będą wiały przeciwko tobie, pamiętaj, że jestem twoim kapitanem zbawienia, tym, który ucisza burzę i powstrzymuje huk dzikich fal. Nie lękajcie się, bo we mnie znajdziecie pokój, który przewyższa wszelki rozum ludzki, pokój, który strzeże waszego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Niech wasza podróż będzie naznaczona pewnością mojej nieustannej obecności, ciepłem mojej bezwarunkowej miłości i światłem mojej prawdy, która jaśnieje pośród ciemności. Niech wasza wiara będzie jak płomień płonący nieustannie na ołtarzu waszego serca, oświetlający waszą ścieżkę i rozpraszający wszelkie cienie, które próbują zaciemnić wasze pole widzenia. W chwilach ucisku pamiętajcie o mojej obietnicy, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy mnie kochają, bo we mnie znajdziecie nadzieję, która nie zawodzi, i siłę, która pozwala wytrwać do końca. Nie daj się pokonać rozpaczy, ale powstań z ufnością, że jestem większy od wszelkich przeciwności, z którymi się zmagasz. Kiedy wokół was nasilają się walki duchowe, przywdziejcie zbroję mojej sprawiedliwości, napierśnik mojej wiary i hełm zbawienia, gdyż we mnie znajdziecie niezbędną ochronę, aby pokonać wszystkie ataki wroga. Nie zapominajcie, że wasza walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko złym księstwom i mocom, które sprzeciwiają się mojemu planowi dla waszego życia. W chwilach słabości wołajcie o moją moc, która w waszej słabości się doskonali, gdyż we mnie znajdziecie wystarczającą dla siebie łaskę i szybką pomoc w potrzebie. Nie wstydźcie się uciekać do mojego miłosierdzia, bo we mnie znajdziecie przebaczenie, które odnowi waszą komunię ze mną i uczyni was więcej niż zwycięzcą w Chrystusie Jezusie. Niech wasze życie będzie żywym świadectwem mojej odkupicielskiej miłości, mojej przemieniającej łaski i mojej wyzwalającej mocy. Niech świat zobaczy w tobie odbicie mojej chwały, przejaw mojego królestwa i wyraz mojego wiecznego celu.
Przyjmij teraz moją niezawodną opiekę i pozwól mi być Twoim wiecznym opiekunem, pewnie prowadzącym Cię drogą obfitego życia, którą przygotowałem dla Ciebie jeszcze przed założeniem świata. Niech wasza wiara umacnia się z każdym krokiem, niech wasza nadzieja odnawia się z każdym świtem i niech wasza miłość do mnie rozlewa się na wszystkich wokół was, jak rzeka wód żywych, która nawadnia jałową ziemię i sprawia, że życie kiełkuje tam, gdzie było spustoszenie. W chwilach zniechęcenia pamiętajcie o mojej obietnicy, że jestem z wami każdego dnia, aż do końca czasów, bo we mnie znajdziecie siłę, która sprawia, że wytrwacie nawet w najtrudniejszych chwilach. Nie dajcie się ponieść rozpaczy, ale zaufajcie mojej opatrzności, która nigdy nie zawodzi i mojej miłości, która nigdy się nie kończy. Kiedy wątpliwości dręczą twój umysł, szukaj we mnie mądrości, która pochodzi z góry, bo we mnie znajdziesz odpowiedź na wszystkie swoje pytania. Nie odwracajcie się od mojego oblicza, ale trwajcie w wierze, wiedząc, że jestem ten sam wczoraj, dziś i na wieki, a moje słowo jest niezawodną kotwicą dla waszej duszy. W chwilach utrapienia wzywaj mojego imienia, a wysłucham cię, bo we mnie znajdziesz pocieszenie, które uspokaja twoje serce i pokój, który przewyższa wszelki rozum. Nie dajcie się ponieść niepokojom, ale złóżcie całą swoją troskę w moje ręce, gdyż ja troszczę się o was z wieczną miłością. Niech wasza wiara będzie jak niewzruszona skała, ugruntowana na fundamencie mojego słowa, która trwa na wieki. Niech twoja ufność we mnie będzie jak potężna wieża, której nie zachwiają się burze życia. W chwilach bólu i cierpienia pamiętajcie, że jestem Bogiem, który leczy wasze rany i ociera wasze łzy. We mnie znajdziesz balsam, który leczy twoje najgłębsze bóle i nadzieję, która dodaje ci sił, nawet w najciemniejszych chwilach. Kiedy rozpacz zawładnie twoim sercem, wzywaj mojego imienia, a pomogę ci, bo we mnie znajdziesz bezpieczne schronienie przed wszelkimi burzami. Nie daj się pokonać strachowi, ale zaufaj mojej obecności, która cię otacza jak tarcza ochronna. W chwilach udręki i niepewności szukaj we mnie spokoju, który przewyższa wszelki rozum, bo we mnie znajdziesz spokój, który ukoi twoją niespokojną duszę. Nie daj się ponieść niepokojom, ale złóż wszystkie swoje ciężary w moje ręce, wiedząc, że jestem Twoim wyzwolicielem i Twoim podporą. Niech wasza podróż będzie naznaczona moją stałą obecnością, moim mądrym przewodnictwem i moją wieczną miłością, która otacza was niczym płaszcz ochronny. W każdej chwili Twojego życia jestem z Tobą, kieruję Twoimi krokami, wzmacniam Twojego ducha i strzegę Cię od wszelkiego zła, które powstaje przeciwko Tobie. W chwilach trudności nie daj się ponieść rozpaczy, ale wzywaj mojego imienia, a pomogę Ci.
Bo we mnie znajdziesz siłę, która czyni cię więcej niż zwycięzcą, nadzieję, która nie zawodzi i pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Nie bój się przeciwności, bo jestem z tobą, aby cię strzec i wybawić od wszelkiego zła. Kiedy niepewność życia grozi zakłóceniem twojego wewnętrznego spokoju, szukaj we mnie mądrości, która pochodzi z góry. We mnie znajdziesz odpowiedź na wszystkie swoje pytania, rozeznanie umożliwiające podejmowanie właściwych decyzji i pewność siebie, aby stawić czoła wyzwaniom, które przed tobą stoją. Nie dajcie się zwieść złudzeniu, ale trwajcie mocno w moim słowie, które jest światłem oświetlającym waszą drogę. W chwilach słabości pamiętaj, że jestem Twoim bezpiecznym schronieniem, Twoim schronieniem podczas burzy, Twoim pocieszycielem w chwilach udręki. We mnie znajdziesz łaskę, która Ci wystarczy, pocieszenie, które łagodzi Twoje cierpienie i siłę, która podtrzymuje Cię w najtrudniejszych chwilach. Nie czujcie się bezradni, bo ja jestem Bogiem, który nigdy nie zawodzi i zawsze dotrzymuje swoich obietnic. Kiedy ciemność wątpliwości próbuje przyćmić Twoją wizję, podnieś swoje oczy ku niebu i zobacz moją chwałę, która jaśnieje nad Tobą. We mnie znajdziesz światło, które rozprasza ciemności, prawdę, która uwalnia Twój umysł i nadzieję, która odnawia Twoje siły. Nie dajcie się zwieść niewierze, ale zaufajcie mojej wierności, która jest wieczna, i mojej mocy, która może wszystko. Amen.